Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na Pieprznikowym kanale trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzisiaj mam Wam do pokazania kolejny ciekawy gatunek grzyba nadrzewnego, grzyba rzadkiego, znajdującego się na czerwonej liście roślin i grzybów Polski. Namierzyłam go dokładnie sześć dni temu, ale był kompletnym maluchem, więc postanowiłam go trochę utuczyć, podhodować, zanim nagram o nim filmik. Zapraszam serdecznie. Lecimy. Co niektórzy już być może wiedzą, że bohaterem dzisiejszego odcinka jest ozorek dębowy. Dajcie znaka w komentarzach, czy spotkaliście już takiego grzyba. Ja mimo tego, że chodzę bardzo dużo po różnych lasach, w tym dębowych, ozorki dębowe widuję rzadko, ale widziałam w niektórych źródłach internetowych, że niektórzy mają więcej szczęścia do ozorków dębowych. To jest bodajże mój czwarty czy piąty w życiu. Rośnie na takim schorowanym dębie u podnóża. Ozorki dębowe, jak można się domyślić po nazwie, lubią się właśnie przede wszystkim z dębami. Ozorki dębowe, podobnie jak inny gatunek grzyba, który Wam ostatnio pokazywałam, czyli żółciak siarkowy, powodują u drzewa, na którym rosną, chorobę, która nazywa się brunatna zgnilizna drewna, ale nie postępuje ta choroba tak szybko u drzewa, jak po zaatakowaniu przez żółciaka. I ponoć nawet czytałam, że zmieniają kolor zaatakowanego dębu, przez co wzrasta jego wartość użytkowa, jest chętniej kupowane. Pewnie niektórzy z Was się teraz dziwią, jeżeli Wam powiem, że jest to grzyb jadalny. Oczywiście najlepsze są młode owocniki. Czytałam o tym, że nie jest to jakiś grzyb o szczególnych wartościach smakowych. Ja nigdy nie jadłam i nie planuję, ale ciekawy jest ten świat grzybów. Kto by się spodziewał, że, że taki ozorek dębowy może być grzybem jadalnym. Z wyglądu trochę przypomina właśnie taki płat mięsa czy wątroby. Zresztą łacińska nazwa jak najbardziej do tego nawiązuje. Łacińska nazwa to Fistulina hepatica i wcześniej na tego grzyba w naszym języku mówiło się między innymi na przykład ozorek wątrobowy czy grzyb wątrobowy i faktycznie przypomina trochę taki plaster wątroby. Tutaj mamy dosyć młodego owocnika, ale niektóre potrafią puszczać taką krwistą ciecz i autentycznie przypominać kawał mięsa rosnącego na drzewie. Taka ciekawostka.
Spróbuję Wam go jeszcze pokazać trochę z innego ujęcia. Rośnie bardzo nisko, praktycznie przy samej ziemi, więc nie mogę się do niego tutaj dobrać od spodu. Ale widzicie trochę teraz chyba. Zresztą, moi drodzy, o wilku mowa. Mamy też i żółciaka siarkowego, którego przed chwileczką wspominałam. Kolor, jak widzicie, inny, żółty, z takim pomarańczowym nalotem. Też grzyb jadalny, bardzo lubiany przez grzybiarzy. Sama chyba kawałeczek też sobie wezmę. I też powoduje właśnie tą brunatną zgniliznę drzewa, ale u drzew zaatakowanych przez żółciaki ta choroba o wiele szybciej postępuje niż u drzew zaatakowanych przez ozorki dębowe. Niesamowita sprawa, bo trafiłam właśnie na dwa kolejne ozorki dębowe, młodziusieńkie, malusieńkie. Dopiero startują i można by właściwie zmienić zdanie na temat ich ogromnej rzadkości, czy tam sporej rzadkości. No dzisiaj w każdym razie trafiłam na rekordową ilość ozorków dębowych w czasie swojego jednego wyjścia do lasu. I co ciekawe, jest tutaj ten sam żuk, który, czy to samo stworzonko, które było też przy tamtych, przy tamtym ozorku. Swoją drogą pozdrawiam Maćka, który, który podał mi nazwę tego, tego żuka, ale niestety wyleciała mi już z głowy. Też miała coś w nazwie wspólnego z dębem. Może dębosz albo coś takiego. I ozorki dębowe. Nasza leśna wątróbka. Mamy już leśnego kurczaka, czyli żółciaki siarkowe, i leśną wątróbkę, czyli ozorki dębowe. Ja się cieszę, że kolejny ciekawy gatunek grzyba wleciał na pieprznikowy kanał. Mam nadzieję, że filmik i wycieczka Wam się podobały. Jeżeli tak, to zapraszam do poprzeglądania też innych filmów na tym kanale. Myślę, że znajdziecie coś ciekawego dla siebie. Zapraszam również do subskrybowania, do zostawiania łapek w górę, komentowania. Będzie mi miło. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu. I jeszcze na koniec pokażę Wam te ozorki, które namierzyłam dzisiaj na początku wyjścia do lasu, do parku i do lasu. Jak widzicie, też rośnie kompletnie przy ziemi. A drugi kawalątek wyżej. I tu jeszcze jeden staruszek. No to pozdrawiam, trzymajcie się.